Cześć, witajcie. Dzisiaj temat fascynujący, dla niektórych troszeczkę nieprzyjemny, ale bardzo potrzebny, bardzo ważny i słuchajcie, do wykorzystania przez każdego z nas w zaciszu własnego domu albo raczej własnej łazienki. Dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy sobie o tym, jak powinna wyglądać zdrowa kupa i jesteśmy w idealnym miejscu do tego właśnie celu, bo jesteśmy w laboratorium mikrobiologicznym. Tutaj, słuchajcie, posiewamy materiał od Was uzyskany, posiewamy stolec, czyli kał, czyli mówiąc prosto kupę. Słuchajcie, to co z siebie każdego dnia wydalamy, nasze wypróżnienie, jest naprawdę bardzo istotnym elementem wskaźnikowym, który może Wam powiedzieć bardzo dużo na temat stanu Waszego zdrowia, stanu zdrowia przewodu pokarmowego. Tak na dobrą sprawę człowiek zdrowy pod kątem przewodu pokarmowego, człowiek zdrowy jelitowo, że tak się wyrażę, powinien wypróżniać się, słuchajcie, i to jest taki numer jeden, bezwonnie. Czyli jeżeli opuszczacie toaletę i przez długi okres czasu nikt po Was tam wejść nie może, albo inaczej, jak wejdzie, to no może się skończyć uszkodzeniami węchu na przykład, to nie jest prawidłowy sposób wypróżnienia się. Dlaczego? Ponieważ jeżeli nasze wypróżnienie bardzo nieprzyjemnie pachnie, najprawdopodobniej oznacza to, że mamy mocne namnożenie bakterii gnilnych, czyli czegoś, czego w naszych jelitach aż tak dużo być nie powinno. I jest to rzeczywiście wskaźnik do zmian. Numer dwa, wskaźnikowy co do tego, jak powinien wyglądać prawidłowy system wypróżniania się, to konsystencja Waszego kału. Słuchajcie, jest taka bardzo fajna skala, zwana skalą bristolską. Moi pacjenci bardzo często z nią pracują, ja z nią pracuję i często dostaję, słuchajcie, raporty dotyczące tego, jak zmieniła się kondycja przewodu pokarmowego. Otrzymuję informację, że kał danego pacjenta jest teraz jako trójka albo jako czwórka, a był jako jedynka albo jako, słuchajcie, piątka i my już wtedy wiemy, że jest lepiej niż było. Otóż, słuchajcie, bristolska skala uformowania kału, stolca to jest takie bardzo fajne narzędzie i ono jest przydatne dla każdego laika. Zachęcam Was do zapoznania się z tą skalą. Ona jest, słuchajcie, ogólnie dostępna chociażby w bazach internetowych. Tam jest dokładnie opisane, słuchajcie, jak wygląda kał zaparciowy, jak wygląda kał biegunkowy i jak wygląda tak zwana kupa idealna, do której wszyscy powinniśmy dążyć. W związku z powyższym jest też, słuchajcie, taka skala dla dzieci, taka wersja bardzo prosta. Możecie się dokładnie zapoznać z tym, gdzie w tej skali się mieścicie i co musicie zrobić, tak, czy w którym kierunku musicie iść, żeby de facto było lepiej. Także skala bristolska to jest to, co Wam powie, jak Wasz kał powinien wyglądać. Ja, słuchajcie, nie będę tego opisywać, bo po co mam kraść show, który sobie sami e, sprawdzicie na internecie. Bardzo fajne narzędzie. Ja powiem tylko, że wypróżniać się powinniście bez problemu. Czyli to nie powinno być taka sytuacja, słuchajcie, że kał jest zbyt luźny, zbyt wodnisty, no bo wtedy mamy problemy z biegunką, a biegunka się wiąże z tym, ale mówię tu o przewlekłych biegunkach, tak? Nie, że ktoś z Was ma problem, słuchajcie, ze zbyt luźnym kałem raz czy dwa razy na miesiąc. Mówię o sytuacjach, kiedy non-stop cokolwiek zjemy, biegniemy do toalety, bo z tą biegunką problem mamy.
Słuchajcie, jeżeli rzeczywiście takie problemy są przewlekłe, no to może się zdarzyć taka sytuacja, że Wy nie wchłaniacie wystarczającej ilości składników odżywczych ze spożytego pokarmu, czyli może to prowadzić w dłuższej perspektywie do niedoborów, a co gorsza do odwodnienia, ale to już sytuacje ekstremalne. Natomiast jeżeli, słuchajcie, w naszym jelicie zbyt długo zalegają masy kałowe, mówimy tu o zaparciach, to jest z kolei przeciwny problem, czyli możemy mieć do czynienia ze zbyt długim zaleganiem toksyn. No bo umówmy się, słuchajcie, że kał to jest coś, co nasz organizm chce już z siebie wydalić, tak? Czyli to są resztkowe produkty przemiany materii. Wszystko to, czego nie przyswoiliśmy w procesie trawienia, wchłaniania, co jest nam zbędne, co jest niepotrzebne. Zresztą zaraz do tego przejdę. Także my, słuchajcie, idąc prosto, yy, zmierzamy zawsze do konsystencji kału, która nie jest ani biegunkową konsystencją, ani nie jest to zaparciowa konsystencja. Jest to kał, który możemy z siebie wydalić bez trudu, nie pachnący nieprzyjemnie, to już wiemy, i nie brudzący toalet. To taka wskazówka praktyczna, gdyby ktoś chciał spojrzeć w tą toaletę. Yy, jak często powinniśmy się wypróżniać? Słuchajcie, to oczywiście zależy i jest to mocno uwarunkowane indywidualnie, ale plus minus, tak, według wzorca dobrym systemem wypróżniania się jest wypróżnianie się raz do dwóch razy dziennie, ale nadal normą jest wypróżnianie się co drugi dzień. Jeżeli wypróżniamy się, słuchajcie, kilka razy dziennie, jeżeli wypróżniamy się raz na tydzień, no to już nie jest norma, tak? To musimy tutaj coś zmienić i z pewnością wtedy nasz organizm pokazuje nam, że albo musimy się przyjrzeć swojej diecie, albo podjąć diagnostykę w kierunku zaburzeń pracy przewodu pokarmowego. Także słuchajcie, tym dzisiejszym filmikiem chcę Wam pokazać, że każdy z Was ma w ręku, może nie dosłownie w ręku, ale do dyspozycji doskonałe narzędzie wstępnej diagnostyki pracy swojego przewodu pokarmowego. Pamiętajcie o tym, że bardzo ważny jest również kolor Waszego kału. On powinien być siłą rzeczy brązowy. I tutaj każde odchylenie od normy, które, uwaga, nie jest spowodowane błędami żywieniowymi. Bo jeżeli Wy spożyjecie, słuchajcie, dużą ilość buraków czy czerwonego wina, tak, to dosyć oczywistym jest to, że kolejnego dnia no, ten kał nie będzie miał idealnego brązowego koloru, tylko może być zabarwiony na przykład na czerwono. Natomiast na pewno niepokojące są zmiany w barwie kału, jeżeli nasza dieta się absolutnie nie zmieniła, jemy cały czas to samo, nic się nie wydarzyło innego niż dotychczas, nie spożywamy żadnych leków, a nagle kał robi się zielony, żółty, szary, czy co gorsza czerwony, jasno bądź ciemnoczerwony. I to jest dla nas wskazówka, że coś w tym przewodzie pokarmowym również może się dziać. To nie jest, słuchajcie, dla Was teraz zero-jedynkowa wytyczna, tak, że coś było nie tak z kolorem kału, to, to od razu popadamy w panikę, bo ja tak powiedziałam, ale warto na to zwracać uwagę. Przykładowo, słuchajcie, jeżeli widzimy żywo czerwoną krew, tak, w naszym kale, to jest to wskaźnik tego, że najprawdopodobniej doszło do krwawienia w dolnym odcinku przewodu pokarmowego, czyli to już prawie przy, przy, przy odbycie, tak, czy w okolicach odbytu. Jest to powód do wizyty u gastrologa, tak? Każde krwawienie z przewodu pokarmowego jest niebezpieczne.
Natomiast jeżeli widzicie, że Wasz stolec jest taki smolisto-czarny, to najprawdopodobniej doszło do krwawienia w górnych odcinkach przewodu pokarmowego, czyli to może być, słuchajcie, zarówno jama ustna, jak i jelito cienkie, żołądek, na przykład choroba wrzodowa żołądka dwunastnicy i wówczas również, słuchajcie, o dziwo, zgłaszamy się do gastroenterologa, tak? Każde krwawienie musimy bezwzględnie, słuchajcie, ocenić, zbadać, dlaczego do niego dochodzi. Możemy też mieć do czynienia z zieloną konsystencją stolca, która może na przykład wskazywać albo na infekcję bakteryjną, albo na rozwój nieswoistej choroby zapalnej jelit, bo i takie sytuacje się zdarzają. Także słuchajcie, ten wskaźnik, jakim jest stolec, naprawdę i pod kątem wyglądu, i pod kątem barwy, konsystencji, zapachu mocno i dużo może Wam powiedzieć na temat Waszego przewodu pokarmowego. Jak to mówią, kupa prawdę Ci powie. I tak na zakończenie tego filmu, słuchajcie, czym właściwie jest nasz kał? Bo podejrzewam, że większość z Was się tym nie interesuje. Natomiast wyobraźcie sobie pokarm, który przechodzi przez Was przewód, przez przewód pokarmowy. My ten pokarm rozkładamy oczywiście na monomery, tak, żeby go, słuchajcie, wchłonąć, żeby odżywić każdą komórkę naszego organizmu. I tak przez kolejne odcinki przewodu pokarmowego z tego naszego pokarmu wykorzystywana jest coraz większa ilość składników niezbędnych dla nas do życia, a zostają tak zwane resztki. Słuchajcie, taki ostatni moment mocnego wykorzystywania tego, co spożywamy, ma miejsce w jelicie grubym. Jelita gruba, jelito grube to jest nisza dla naszej mikroflory jelitowej i tam nietrawione przez nas składniki pokarmowe, przede wszystkim nietrawione włókna roślinne, czyli na przykład błonnik pokarmowy, stanowią istną ucztę dla naszych bakterii jelitowych. One na to dosłownie czekają i rozkładają te niewykorzystane przez nasz organizm składniki do wytwarzania substancji tak zwanych metabolitów bakteryjnych. I to nie jest tylko na użytek naszych bakterii, słuchajcie, ale to jest bardzo potrzebne również dla nas, z tego prostego względu, że te metabolity, jak na przykład krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, w tym słynny maślan, służą do regeneracji nabłonka naszego przewodu pokarmowego. Tu następuje końcowe odciąganie, słuchajcie, wody, która jeszcze pozostała w tych masach kałowych i wydalamy kał, w którym nie ma już nic potrzebnego dla naszego organizmu. I tam, słuchajcie, znajduje się bardzo dużo wody, bardzo duża ilość tych właśnie nietrawionych resztek pokarmowych, duża ilość bakterii, które, jak ja to mówię, już zrobiły swoje, muszą iść na emeryturę, złuszczone komórki nabłonka naszego jelita, czy barwniki, które nadają stolcowi określoną, specyficzną barwę. Także tak to wygląda, słuchajcie, skrótowo, jeżeli chodzi o nasz kał. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o to, że jest to naprawdę fajne, może nie super komfortowo przyjemne, ale jednak do wykorzystania narzędzie, które służy ocenie naszego przewodu pokarmowego i warto czasami się odwrócić i zobaczyć, co też zostawiliśmy po sobie w toalecie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, cześć!